Dobry wieczór, witam Państwa serdecznie na konferencji po meczu piątej kolejki Fortuna pierwszej ligi, w którym GKS Bełchatów wygrywa z Odrą Opole 1-0. Trwa ustalanie strzelca bramki, ponieważ pojawiła się pewna wątpliwość, czy to był Mateusz Marzec, czy Bartosz Biel, ale to później. Na razie bardzo proszę o komentarz do dzisiejszego meczu trenera gości pana Mariusza Rumaka.
Dobry wieczór. Tak jest w piłce, że trzeba mieć troszeczkę szczęścia. My gdzieś to szczęście nam uciekło i kolejny mecz, który wydaje się, że może być remisowy, przegrywamy 1-0. Pierwsza połowa. Troszeczkę zagraliśmy niżej. Chcieliśmy wyprowadzić kilka kontrataków. Taki był plan. Niestety nie ustrzegliśmy się błędu. Nas ostatnio każdy błąd kosztuje bramką i tak było w tym przypadku. W drugiej połowie wyżej, bardziej odważnie. Zaczęliśmy napierać na bramkę rywala, ale niestety nie udało się zdobyć bramki, w związku z czym to dzisiaj Bełchatów zdobywa 3 punkty. Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie. O pomeczową opinię bardzo proszę trenera GKS Bełchatów, pana Artura Derbina.
Dobry wieczór Państwu. Ja też króciutko, bo mamy piątą, jesteśmy po piątej kolejce i muszę tutaj uczciwie powiedzieć, że to był dla nas najcięższy mecz do tej pory, który rozegraliśmy w pierwszej lidze. Przeciwnik bardzo dobrze zorganizowany w defensywie, ciężko nam było konstruować atak pozycyjny w pierwszej połowie. Na szczęście jedna z akcji przyniosła nam zwycięskiego gola. Może skromnie 1-0, ale po tak ciężkim meczu naprawdę to zwycięstwo smakuje jak 3-0 dla nas i nie pozostaje mi nic innego jak pogratulować i podziękować naszej drużynie. Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie. Proszę o pytania do szkoleniowców.
Dobry wieczór, trenerze Nawrot Michał, GKS.net.pl. Ja mam tylko jedno pytanie odnośnie Mikołaja Grzelaka. Co tam się stało, że zszedł z boiska?
Mam nadzieję, że to nic poważnego. Nie wygląda to faktycznie też, żeby to było coś poważnego. Oczywiście poczekamy na diagnozę i będziemy wiedzieć już wszystko dokładnie. No, ten moment mogę powiedzieć, że nie wygląda to źle.
Rozumiem, że nie ma więcej pytań. Dziękuję, dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo. Tak, trenerze, dziękuję.